Dzisiaj w Oleśnicy konferencja prasowa przy biurze Platformy Obywatelskiej, by każdego dnia przypominać, że oszukują, kłamią, że idą na rympał i uprawiają gangsterkę polityczną. Dzisiaj o nauczycielach, o tym, że nie ma obiecanej 30% podwyżki, tylko 15%, ponieważ 15% wcześniej zaproponował rząd Zjednoczonej Prawicy. Zresztą od 2016 roku podwyższył pensję nauczyciela wchodzącego do zawodu o 100%, nauczyciela dyplomowanego ponad 50%. Zwiększył subwencję oświatową o 37 miliardów złotych. Miało być też 1500 złotych do zasadniczego wynagrodzenia. I tutaj oszustwo. Żeby to było 1500 dla nauczyciela wchodzącego do zawodu, powinno być ponad 40% podwyżki, dla nauczyciela mianowanego 38% i dyplomowanego 33%. Przypomnijmy, świadczy o nich, jakie stosunki i relacje mają z nauczycielami to, że w 2012 zamrozili pensję nauczyciela, doprowadzając do ogromnej przepaści, którą konsekwentnie od 2016 roku zasypywaliśmy. Nie wierzcie Platformie Obywatelskiej.